Dawaj na tym, kurwa, nie na tym, o. A jestem upodlony, kurwa, co? Przez te hał, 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 kurwa. I to jest, kurwa, to swoje tego, kurwa, wiesz, o co chodzi, kurwa. Posłuchaj jedno, kurwa. Tak. Tak. Tak, kurwa, dobrze, kurwa, ja, kurwa, ale kurwa, co ja mam, kurwa? Być mam tylko, kurwa, nawet, kurwa, wódki nie mam, kurwa. Każę ci mi wszystko, kurwa, i nic, kurwa, nie mam. Nie mam, kurwa. Jedzenia, kurwa, nie mam, bo, kurwa, tak. Rola aktora, kurwa, tak. Rola aktora, kurwa. Macie rolę aktora, kurwa. I teraz musisz zacząć, kurwa, streama, żeby, kurwa, tam. Żeby, kurwa, się ze mnie śmiali, kurwa, tak? Kiedy ta wódka będzie? O kurwa, kiedy ta wódka? Nie będę? No. No dobra, to ja też będę miał wyjebane, kurwa. Wódki nie ma, jedzenia nie ma, to ja też będę miał wyjebane. No.